Witam serdecznie. Znajdujemy się teraz przy szczelinie, która została odkryta w czasie II wojny światowej. Rozbił się tutaj też niemiecki samolot. Tak krąży legenda. Mam plan, aby wejść do niej i zobaczymy, czy mi się uda. Muszę powoli wchodzić, aby nic nie zrobić sobie.
Co ty zrobisz?
Jest to duża szczelina. Widzę w niej komorę i trochę pająków.
Zmieścisz się?
Nie bój się, Igor, pająki są niebezpieczne.
Tak.
Są bezpieczne, to są też są niebezpieczne. Ale są trochę niebezpieczne.
O!
No i co? Jakie? Wchodzisz dalej?
Myślę, że nie ma sensu, ale
Tak? Czekaj, puścimy tutaj. Poświeć. Poświeć, weź tą. Dużo miejsca. Można tutaj spać. Nie chcesz włazić?
no mogę, ale nie wiem.
No to jak chcesz. Jeżeli czujesz się na siłach, jeżeli już weszłeś tyle, to może wyjdź trochę. Wyjdziesz, później wyjdziesz, nie? Tak jak wszedłeś. Próbujesz, czy się wycofujesz?
Kurczę. Powiem jedno, jest tutaj brudno.
Mogę pomóc podać kijek jak
No jest brudno, ale jak już jesteś, wejdź trochę. Już wejdź tego i zobacz, czy można się wyprostować. Wejdź, Igor, zobacz, czy jest miękko.
Tak.
Już jesteś w środku.
No, jest miękkie podłoże.
Ale się nie zapadniesz, tak?
O cholera!
Co jest?
Niebieski ślimak!
No tak, ale ich jest dużo.
Wow! To można nakręcić to.
Wejdź może tam dalej, zobacz.
Nie, to jakieś te są brudne.
No pupę już masz brudną, ale trudno, nie?
To dalej nic nie ma, jest zapadnięte.
coś jeszcze.
Dobra.
Za mną jest dalszy korytarz.
Jeszcze to jest jeden korytarz.
Tak, ale tam nie wejdę.
To co? Żegnamy twoich widzów.
Tak.
Poczekaj, ja wyjdę, a ty wyjdziesz potem.
A pokażesz mi filmik?
Tak.
Dobrze.
Podczekaj ci.
Dobra. Pomóc ci, Igor?
Nie, dziękuję.
Już masz wszystko.
Chcesz coś wejść?
No, spróbuję, ale...
Nie, pobrozisz się.
Rotołaz Igor.
To ja dziękuję.
Ja żegnam się z wami. Jak widzicie, jestem strasznie brudny, ale to nic. No i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć, właśnie zeszliśmy z góry po traumatycznych przeżyciach, przedzierania się przez chaszcze i zwalania z siebie mrówek. Dotarliśmy na ścieżkę. Ogólnie wycieczka była bardzo fajna. Dla mnie była idealna.
A ty, Zosiu?
No, dla mnie, jak Igor mówił, po tym wydarzeniu z mrówek ono było okropne. I przeżyłam wstrząs i Wycieczka pod koniec, jak już byliśmy w chaszczach, była taka, no taka nie za fajna, ale taka ogólnie to była fajna.
Super.
Znajdujemy się przy zespole kontrolno-sterującym rafinerii naftowej. Jesteśmy akurat teraz w Muzeum Bóbrka. W tym miejscu pierwszy raz zdestylowano ropę przez Ignacego Łukasiewicza. Jak widzicie, jest ogromna maszyna. Do jej ustawienia potrzebne było na pewno dużo ludzi, także i maszyn. Rozpoczynamy proces destylacji ropy naftowej. Otwieranie zaworów. Proces destylacji został zakończony. Zaczynamy teraz przepompowywanie ropy do zbiorników naftowych. Ważne jest, aby otworzyć każdy zawór. W ciężkim procesie destylacji oczywiście pracownicy mieli przerwę na lunch. Mieli <clears throat> oni niezbyt dużo czasu, ale zawsze było to coś przy takiej ciężkiej pracy fizycznej. Znajdujemy się przy modułach wiercących. Mają one na celu przewiercić się przez grunt do złóż ropy czy gazu. Są nich kilka rodzajów. Są one większe lub też mniejsze, w zależności od tego, czy szyb ma być większy czy mniejszy. Są też różne rodzaje ich zębów. Mogą to być na przykład takie ostrza, a również też i kręcące się zębatki, które mają na celu przewiercić się przez jak największą ilość skał i gruntu.
Igor! Trzeba tankować samochód, bo burza się zaczyna.
O, paliwo się skończyło. Na szczęście jesteśmy na CPN-ie. Idealnie. Ile wyszło?
Co? 222 zł?
Trzeba płacić.
Dla wiadomości widzów, te urządzenia działają nadal. Są one wykorzystywane do <clears throat> zbierania ropy i do przekształcania ją w na przykład plastiki. Widzimy tutaj prawdziwy szyb naftowy. Inne są zasypane, ale ten nadal działa. Właśnie widzimy inwazję amerykańskich wojsk na górze. Jadą z zaopatrzeniem do swoich obozów, aby stamtąd zaatakować polskie siły zbrojne. Znajdujemy się teraz w tężniach solankowych. Są one właśnie w trakcie pracy. W ich pobliżu można wchłaniać jodynę, która wytwarza się właśnie z tych gałązek. W miłych okolicznościach przyrody jest też czas na słuchanie muzyki. Znajdujemy się właśnie na Bukowym Berdzie, dokładnie na 1201 metrze nad poziomem morza. W tych pięknych okolicznościach świetnej pogody możemy <clears throat> zobaczyć uroki, jakimi darzy się właśnie ta góra. Jest z niej przepiękny widok na inne szczyty, które mogą zachwycić niejednego.